Jezus, czy to był Jimmy Neutron? Jesus. To mamy jeszcze jedną rzecz, ale to jest bardziej yy, przez request yy, jednego z widzów. I to jest nowa nutka, czy nie wiem, czy są już taka nowa nutka Paliona, się chyba nazywa Ale Ale dwa. O tak, no bo to youtuber. YouTuber. O, nawet pierwszy się pokazuje. Yy, ja tu spodziewam się absolutnego gówna. Ale było mocno sugerowane w komentarzach, więc here I am. Typ nawet zrobił trailer, trailer w ogóle, co? O nie, dzieci w teledysku najgorzej. Jezus, czuję, że będę tego żałował. Czuję, że będę tego mocno żałował. Ale milion sześć wyświetleń w trzy tygodnie. Jaki, jaki w chuj H D w ogóle teledysk. It's crazy.
Ale to poszło, ale, ale dwa. Nic się nie zmieniło, duży portfel mam. Leci to głośno, taki był plan. Teraz ale, ale cała Polska zna. Ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, ale jadę dalej. Ale, ale, dalej taki sam. Z głowy duże plany zamieniłem w sukces. Tylko ciężka praca, a nie, że trafiłem szóstkę. Chciałem mieć diament i powiedziałem ale. Zielonych sto tysięcy zarabiam, wydaję bez ale. Kiedyś stałem na czerwonym,
Czym to jest? Kurwa. Genialna nuta.
dziś zielony mam. Pospełniałem tamte sny, zagrałem wa-bank. Cała hala śpiewa ze mną, ale, ale dwa. Wymierzyłem dobrze, to nie fart. Ale to poszło, ale, ale dwa. Nic się nie zmieniło, duży portfel mam.
Ja, typ, typ ogólnie gra na nosie yy, wszystkim. I czysto w teledysku pokazuje, że po prostu zarabia grube pieniądze, kurwa, na bachorach. Bo to kurwa te bachory wszystkie to odpalają. Kto lubi Paliona, daj łapkę w górę. Uuu.
Leci to głośno, taki był plan. Teraz ale, ale cała Polska zna. Ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, ale jadę dalej.
Znaczy ogólnie ja bym nie wiedział, kto to jest, żeby nie było. Gdyby Multi kiedyś o niej nie wspomniał, tak to serio nie wiedziałbym, kim ta osoba jest.
Ale, ale, dalej taki sam.
Ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, ale jadę dalej. Ale, ale, dalej taki sam. Wakacje od stycznia do grudnia. Dzwonią mi budziki, ale sypiam do późna. Jak mówiłem, tak zrobiłem i podbijam cały kraj. Idę, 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 nie do szkoły, ale rozbić bank. Cel, pal, niech leci to w kosmos. Mam hajs i przelot jak offroad. Pani pyta, czy zrobiłeś na dzisiaj zadanie. Proszę pani, Palion wydał dziś kawałek. Ale to poszło, ale, ale dwa. Nic się nie zmieniło, duży portfel mam. Leci to głośno, taki był plan. Teraz ale, ale cała Polska zna. Ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, ale jadę dalej. Ale, ale, dalej taki sam. Ale to poszło, ale, ale dwa. Nic się nie zmieniło, duży portfel mam. Leci to
Jesus, czy to był Jimmy Neutron? Jesus.
Leci to głośno, taki był plan. Teraz ale, ale cała Polska zna. Ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, ale jadę dalej. Ale, ale, dalej taki sam.
No, <clears throat> ogólnie co więcej powiedzieć. Koś, koszone hajsy na bachorach, no ale jakby nie ma nic z tym złego. Powinienem kasować za ocenię tak parę złotych w donatach? Powinienem. Aczkolwiek było zabaw- była zabawna ta nutka i nie zapomnę jej nigdy.